Siema, witajcie na moim kanale. Opowiem wam co nieco, co będę nagrywać na moim kanale i co ile odcinki będą pojawiały się na kanale. A na początek intro. A więc tak, gry, które będą pojawiały się na moim kanale, to między innymi Minecraft czy GTA. Ale nie do końca GTA 5, ponieważ będzie to GTA San Andreas. A jeszcze dokładniej to będzie MTA na serwerze For Life. Jeśli kojarzycie GTA San Andreas na multiplayer, to powinniście znać Multi Theft Auto. No to tak jakby wiecie, to jakby prawdziwe życie tylko w GTA San Andreas, tylko jak jest, wiecie, 5 czy coś takiego, to na przykład tu jest MTA, albo nie no, MTA to jest główny serwer, główny ten, a może być For Life, dużo innych serwerów jest, ale akurat serwer, na którym będę nagrywał, to będzie to For Life. A co do odcinków, to ogólnie mogę powiedzieć, że będą pojawiały się na pewno na kanale co kilka dni, a czasami nawet codziennie. Ale raczej daily to wątpię, żeby było, bo wątpię, żebym dał radę utrzymać te daily przez jakiś dłuższy czas, ale zobaczymy. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby rozwijać ten kanał. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy, czy to będzie Minecraft, czy For Life. Siema!